T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Od wybuchu wojny na Ukrainie, od agresji Rosji na Ukrainę minęło już prawie trzy lata. To była oczywiście wielka tragedia, to był wielki szok. Wielu ludzi musiało uciekać, wiele osób straciło dach nad głową, straciło życie, straciło rodzinę. Wiele osób musiało sobie ułożyć swoje życie zupełnie na nowo w innym miejscu Europy, nie na Ukrainie. Ale od tego momentu minęły już prawie trzy lata. Te trzy lata to jest bardzo dużo czasu po to, żeby ułożyć sobie życie na nowo. Natomiast pomimo tego cały czas w Polsce obowiązuje ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy. Cały czas pomagamy Ukraińcom, którzy problem mieli trzy lata temu. Pomimo tego, że od tego czasu sytuacja się zmieniła, są całe obszary Ukrainy, gdzie nie toczą się żadne walki, a polska sytuacja budżetowa od tamtej pory się stanowczo pogorszyła. Mamy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok uchwalony budżet z rekordowym deficytem, z rekordowym długiem, z rekordowym poziomem odsetek. Nasz deficyt wynosi połowę naszych przychodów, wynosi jedną trzecią naszych wydatków. Mamy tragiczną sytuację budżetową. Premier polskiego rządu powiedział, że ten budżet jest hojny. To prawda, jest hojny, tylko niestety dla Ukraińców. Mamy w nim pieniądze na wypłacanie osiemset plus dla Ukraińców, na trzysta plus dla Ukraińców, na tysiąc pięćset plus dla Ukraińców. Jeżeli ktokolwiek jeszcze wierzy, że program osiemset plus ma charakter demograficzny, to my teraz płacimy kilka miliardów złotych rocznie na wspieranie demografii Ukrainy. Co więcej, wypłacamy osiemset plus nawet na dzieci, które nie mieszkają w Polsce. Wysyłamy pieniądze osiemset plus na ludzi mieszkających na Ukrainie. Wypłacamy osiemset plus Ukraińcom, którzy w Polsce nawet nie pracują, którzy nie płacą w Polsce podatków. Dopłacaliśmy w ramach kredytu dwa procent Ukraińcom do zakupu mieszkań w Polsce, pomimo tego, że mogli mieć wiele nieruchomości na terytorium Ukrainy. Mamy pieniądze na leczenie Ukraińców, którzy nie płacą w Polsce składek. Polak, jeżeli nie jest odpowiednio zarejestrowany, nie może być leczony w Polsce, jeżeli nie płaci składek, jeżeli nie jest zarejestrowany jako bezrobotny. A Ukrainiec może bez żadnych warunków. Mamy do czynienia z turystyką onkologiczną. Ukraińcy przyjeżdżają do Polski raz w miesiącu, żeby zachować status uchodźcy, leczą się i następnie wracają na Ukrainę. Na Ukrainie wszyscy wiedzą, że można się leczyć za darmo w Polsce, wystarczy się do Polski dostać. Co więcej, Ukraińcy mają leki refundowane w Polsce, mają leki za darmo dla osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i poniżej osiemnastego roku życia. Przyjeżdżają do Polski, leczą się, dostają darmowe leki i wracają na Ukrainę. A w tym samym czasie nie ma pieniędzy na leczenie Polaków. Nie ma nawet pieniędzy na leczenie Ukraińców w Polsce, którzy płacą składkę zdrowotną.
Płacimy nawet zasiłki dla ludzi mieszkających na Ukrainie. Według ostatnich badań dwadzieścia procent Ukrainek mieszkających w Warszawie pracuje zdalnie z terytorium Ukrainy, a i tak mają dostęp do wszystkich zasiłków, tak jakby mieszkały w Polsce. Jaki my tam mamy interes? Jaki interes ma państwo polskie, jaki interes ma naród polski, żeby leczyć Ukraińców znajdujących się na Ukrainie? Jaki my mamy interes w wysyłaniu na Ukrainę socjalu? Jak to ułatwia Ukrainie walka, walkę z Rosją, jeżeli fundujemy socjal Ukraińcom? Wszędzie tak nie jest. W Norwegii albo Szwajcarii Ukraińc nawet nie dostanie azylu, jeżeli pochodzi z terytoriów, na które nie są objęte walkami. Ukraińc z Lwowa nie dostanie azylu w Norwegii, nie dostanie azylu w Szwe-, w Szwajcarii, bo oni to rozumieją, że on nie potrzebuje w tym momencie pomocy. Niestety w Polsce taką pomoc dostanie. W związku z czym w ramach tej informacji bieżącej zwracam się z pytaniami do pana premiera. Jak długo będziemy utrzymywać z naszych podatków inny naród? I to naród nam nieprzychylny, naród, którego władze wielokrotnie pouczały oraz krytykowały państwo polskie. Pań-, naród, którego władze oskarżały Polskę o współpracę z Putinem, o prowadzenie polityki prorosyjskiej w tym samym czasie, kiedy my miliardy złotych przeznaczamy na pomoc Ukrainie i Ukraińcom. Jak długo będziemy płacić za leczenie Ukraińców w Polsce w sytuacji, kiedy nie ma pieniędzy na leczenie Polaków? Jak długo będziemy wypłacać zasiłki niepracującym Ukraińcom? Jak długo będziemy wypłacać osiemset plus w Polsce ludziom, którzy są z Ukrainy i nie płacą w Polsce podatków, żyją na naszym terytorium z socjalu? Wsparcie Ukrainy ma jakikolwiek sens tylko wtedy, kiedy pomaga Ukrainie w walce z Rosją. W tym mamy interes, żeby Ukraina obroniła się przed Rosją, ale każda inna forma wsparcia, która nie przybliża Ukrainy do zwycięstwa z Rosją, a jest finansowana z naszych podatków, nie jest w interesie Polski i Polaków, nie jest w interesie państwa polskiego. Państwo polskie powinno dbać o interesy Polski i interesy Polaków, a nie żadnego innego narodu. Przede wszystkim polskie interesy.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.